Witamy w wersji audio, w której posłuchasz odpowiedzi na pytania otwarte jawne. Pytania te to lista obowiązkowych zagadnień. Jedno z nich wylosujesz na maturze ustnej z języka polskiego. Zapraszamy do zakupu wersji e-book PDF. Możesz go wydrukować, a także czytać na telefonie. Jeżeli nie masz drukarki, to możesz także kupić wersję drukowaną. Linki do zakupu znajdziesz w opisie filmu i komentarzach. Po zakupie będziesz mieć dostęp do wszystkich form nauki, czyli audio, wydruk oraz e-book na telefon. Z tym materiałem zdasz maturę na 100%. Powodzenia! 68. Czym dla człowieka może być podróżowanie? Omów zagadnienie na podstawie znanych Ci fragmentów podróży z Herodotem Ryszarda Kapuścińskiego. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Wstęp. Podróżowanie pełni różne funkcje w życiu człowieka. Może być sposobem na odkrywanie nowych miejsc, ale również głębokim procesem osobistego rozwoju i refleksji. W Podróży z Herodotem Ryszarda Kapuścińskiego podróżowanie jest przedstawione jako forma odkrywania świata i samego siebie. Rozwinięcie. W Podróży z Herodotem Kapuściński ukazuje, jak podróżowanie jest sposobem na odkrywanie samego siebie. Spotkania z różnymi kulturami i ludźmi skłaniają autora do głębszej refleksji nad własnymi wartościami i przekonaniami. Zmiana środowiska i konfrontacja z nowymi doświadczeniami prowadzą do osobistych przemyśleń i rozwoju. Podróże oferują możliwość introspekcji i zrozumienia siebie w szerszym kontekście globalnym. Kapuściński poprzez swoje obserwacje i interakcje odkrywa nowe aspekty swojej tożsamości i rozwija swoje myślenie o świecie. Kapuściński pokazuje, jak podróże umożliwiają głębsze zrozumienie i empatię wobec innych kultur. Spotkania z różnorodnymi społecznościami pozwalają na dostrzeganie wspólnych wartości oraz różnic, które kształtują ludzkość. Dzięki temu podróżowanie staje się sposobem na budowanie mostów między różnymi światami. Podróże w książce Kapuścińskiego ukazują także aspekt poszukiwania przygód i odkrywania nowych, nieznanych obszarów. Kontekst. W Kordianie Juliusza Słowackiego podróż pełni rolę symbolu poszukiwania sensu i tożsamości. Główny bohater wyrusza w podróż, aby znaleźć swoje miejsce w świecie i zrozumieć swoją rolę w historii.
Podobnie jak Kapuściński w Podróży z Herodotem, Kordian odkrywa siebie poprzez konfrontację z różnymi doświadczeniami i środowiskami. Kordian, podobnie jak narrator Podróży z Herodotem, używa podróży jako narzędzia do osobistego rozwoju. Jego wędrówki są poszukiwaniem sensu, a także próbą odnalezienia swojego miejsca i celu w życiu. Zakończenie. Podróżowanie, jak ukazuje Podróż z Herodotem Ryszarda Kapuścińskiego, jest dla człowieka nie tylko sposobem na poznawanie nowych miejsc, ale także głęboko osobistym i transformującym doświadczeniem. W kontekście Kordiana Juliusza Słowackiego podróż staje się symbolem poszukiwania sensu i tożsamości, ukazując, jak podróże mogą wpływać na kształtowanie się jednostki i jej zrozumienie siebie oraz świata.